Pojazdy B M W z oznaczeniem Z to z pozoru koniec alfabetu, ale jak na ironię te samochody to jednak nie koniec, a dopiero początek. Zupełnie nowy początek i powrót do porzuconego dziedzictwa B M W odkrytego na nowo po kilku dekadach. Co oznacza litera Z w oznaczeniach modeli B M W? Jakie znaczenie dla B M W ma ta litera? Co ma wspólnego ta seria z Elvisem Presleyem i jak doszło do tego, że samochód, który miał nigdy nie powstać, stał się hitem? Na te i wiele innych pytań odpowiem w dzisiejszym odcinku serii o seriach, zatem usiądź wygodnie, opowiem Ci historię. Kilkadziesiąt lat zajęło marce B M W zrozumienie pewnej ważnej kwestii. Ludzie nie kupują ich samochodów do jazdy, a do radości z jazdy. A jeśli do tej radości z jazdy dodamy wiatr we włosach i niczym nieskrępowaną wolność oraz nowoczesny design, garściami czerpiący z pięknej historii, to mamy przepis na sukces. A ten sukces B M W zamknęło w jednej literze. Literze Z. Ale zanim samochody B M W Z stały się wcieleniem swobody, czekała je długa droga od wizji do rzeczywistości. A wszystko zaczęło się w latach osiemdziesiątych, kiedy powstał dział B M W Technik, a wraz z nim F I Z, będące centrum rozwoju nowoczesnych technologii wewnątrz B M W. Inżynierowie z tej komórki dwoili się i troili, żeby nadać firmie więcej dynamiki i nie pozostać w tyle za konkurencją. Ich zadaniem było wprowadzanie innowacji w technologii i inżynierii materiałowej. Dziełem, które stworzyli w pierwszej kolejności, był pojazd zbudowany z lekkich materiałów o nieznanej dotąd konstrukcji, a jego zawieszenie skrywało nieznane dotąd dla B M W rozwiązania. To miał być taki pojazd z przyszłości, a że przyszłość po niemiecku to Zukunft, to projekt otrzymał kryptonim Z. I choć pojazd miał być tylko takim prężeniem mózgu do wystawiania go na targach motoryzacyjnych, żeby pokazać światu możliwości B M W i wizję, wizję przyszłości właśnie, to stał się obiektem sporego zainteresowania ze strony potencjalnych nabywców i w ten sposób projekt opuścił komnaty Instytutu Badawczego i miał trafić do produkcji. Tak rozpoczyna się historia litery Z w B M W, a jej pierwszym przedstawicielem jest, a jakże, Z jeden. B M W Z jeden jest pierwszym pojazdem tej serii i wyznacza ramy projektu. Nawiązuje wieloma elementami do tradycji B M W w dziedzinie budowania zwinnych roadsterów, obecnej w firmie z Monachium niemal od początku jej istnienia. Na początku myślę, że warto, żebyśmy rozjaśnili sobie terminologię. Dlaczego to nadwozie nazywa się roadster? Samochód bez dachu kojarzy się w pierwszej chwili z kabrioletem, ale jest pewien istotny szczegół, który dzieli te dwa nadwozia. Cabrio to samochód powstający na bazie istniejącego nadwozia, czyli na przykład z coupe serii trzy odcinamy dach i mamy cabrio.
Roadster natomiast to pojazd z założenia od podstaw projektowany jako ten bez dachu, więc wszelkie funkcjonalności są do tego dostosowane. Możemy w skrócie przyjąć, że Roadster jest po prostu bardziej rasowym pojazdem bez dachu. I Z jeden jest takim rasowym przypadkiem, bo po pierwsze powstało od podstaw w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku jako pojazd bez dachu, a po drugie przywraca B M W ten typ pojazdu po kilkudziesięciu latach nieobecności. Jak wcześniej wspomniałem, B M W Z jeden powstał jako koncept mający pokazać zdolności marki do innowacji. Faktycznie udało się to od strony nadwozia, bo pojazd jest skonstruowany na bazie ramy przestrzennej, co daje mu dużo większą sztywność i pozwala na zastosowanie najbardziej <laughs> odjechanego elementu tego projektu, czyli drzwi, które nie otwierają się ani w bok, ani w górę, lecz po prostu zjeżdżają w dół, jak gdyby nigdy nic, chowając się w progu. Miałem okazję pracować przy takim samochodzie, wygląda to naprawdę zjawiskowo. Sama konstrukcja ramy jest też sporym sukcesem, biorąc pod uwagę, że kilkanaście lat wcześniej w przypadku budowy M jeden B M W zleciła opracowanie ramy firmie Lamborghini. Rama to dopiero początek. Z jeden jest samochodem o bardzo dobrym współczynniku oporów powietrza, co przy ultralekkiej konstrukcji z paneli z tworzyw sztucznych daje mu bardzo dobre warunki do bycia zwinnym samochodem, nawet przy niewielkiej mocy silnika. Co do zwinności, to bardzo duży wkład wnosi też inny wynalazek B M W, który miał swoją premierę w tym pojeździe. Chodzi o zawieszenie wielowahaczowe tylnej osi. Było to pierwsze B M W z tego typu rozwiązaniem. Niedługo później otrzyma je seria trzy E trzydzieści sześć. Jeśli chodzi o silnik oraz elementy napędu, Z jeden zostało oparte na bazie rozwiązań z serii trzy E trzydzieści, zatem znajdziemy tam benzynowy silnik sześciocylindrowy M dwadzieścia. Z jeden powstało w ilości ośmiu tysięcy sztuk w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, choć początkowo miało nie trafić do produkcji. Po pozytywnym odbiorze modelu Z jeden nie trzeba było długo czekać na kolejnego przedstawiciela Roadstera B M W. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku ukazuje się B M W Z trzy, bardzo ładnie narysowany samochód z gracją i lekkością prezentujący swój monumentalny przód, wyglądający niemal jak ogromny dziób tukana. Zgrabnie wkomponowane w przednie błotniki akcenty w postaci nawiewów nawiązują do B M W pięćset siedem z lat pięćdziesiątych. O ile Z jeden było trochę kanciastym, futurystycznym pojazdem, tak Z trzy jest już dopieszczoną wizją Roadstera B M W na miarę swoich czasów. Wygłodniały tego typu konstrukcji rynek pochłonął ten model bez reszty. Początkowo samochód powstał w wersji Roadster z miękkim dachem składanym, a niedługo później do gamy dołączyło nowe nadwozie coupe, zwane też butem klauna przez swój nieco ekscentryczny wygląd.
B M W Z trzy oferowało szeroką gamę silników od czterocylindrowych benzyn o mocy oscylującej w granicach stu koni mechanicznych, aż po odmiany M przekraczające trzysta koni. Model B M W Z trzy produkowany był w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące dwa i powstał w ilości niemal trzystu tysięcy egzemplarzy, co jest świetnym wynikiem dla tego typu pojazdu. Teraz już za rogiem czają się dwie legendy: Elvis Presley i James Bond. Pierwszy poruszał się B M W pięćset siedem, które przywiózł sobie z Niemiec, gdzie pełnił służbę w latach pięćdziesiątych, a ten drugi na swoje służbowe B M W tego typu musiał poczekać niemal pięćdziesiąt lat. Na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku powstaje koncept luksusowego roadstera B M W ze sportowym zacięciem. Koncept prowadzi z kolei do powstania B M W Z osiem, które jest mocno inspirowane modelem pięćset siedem, czyli pojazdem Elvisa Presleya. Z osiem jest pojazdem wyjątkowym pod wieloma względami. Połączenie zwinnego roadstera z silnikiem V osiem S sześćdziesiąt dwa pochodzącego z M pięć E trzydzieści dziewięć jest bardzo odważne. Do tego dochodzi elegancka stylistyka i wiele niespotykanych wcześniej rozwiązań. Samochód z dwutysięcznego roku wyposażony był między innymi w nawigację satelitarną oraz przycisk Start-Stop do uruchamiania silnika. B M W Z osiem produkowane było w latach dwa tysiące do dwa tysiące trzy i powstało ponad pięć tysięcy z ogromną dokładnością ręcznie składanych egzemplarzy tego pojazdu. Docieramy do pomostu łączącego serię Z ze współczesnością, a dzieje się to za sprawą B M W Z cztery, które jest następcą modelu Z trzy, ale jego historia nieprzerwanie trwa do dziś. Pierwsze Z cztery E osiemdziesiąt pięć powstaje w czasach rewolucji Chrisa Bangle i jest drugim po serii siedem przedstawicielem zupełnie nowych zasad w stylistyce marki. Z cztery jest wciąż rasowym roadsterem, przód pojazdu wydaje się być jeszcze bardziej wydatny. Ta generacja była wciąż dostępna w wersji Roadster oraz Coupe. Pod maską znajdują się zarówno cztero-, jak i sześciocylindrowe silniki benzynowe, a miłym zaskoczeniem jest obecność wersji M napędzanej jednostką znaną z B M W M trzy E czterdzieści sześć. Odmiana Z cztery E osiemdziesiąt pięć była produkowana w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące osiem i powstało niemal dwieście tysięcy sztuk. Kolejna generacja Z cztery z oznaczeniem E osiemdziesiąt dziewięć nie przyniosła wielu zmian. W gamie silnikowej wciąż obecne były cztero- i sześciocylindrowe benzyny, design był kontynuacją poprzednika bez większych rewolucji. Zmieniła się natomiast gama nadwozi. Pozostała jedynie wersja Roadster ze składanym dachem wykonanym z metalu. Miało to być połączenie Roadstera i Coupe wynikające zapewne z cięcia kosztów produkcji. W poprzedniej generacji sprzedaż wersji Coupe była niewielką częścią całości.
Wersja drogowa Motorsport tego modelu nie powstała, ale pojazd doczekał się odmiany G T, która odwiedzała wiele imprez wyścigowych. B M W Z cztery E osiemdziesiąt dziewięć powstawało w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące szesnastego, a produkcja przekroczyła sto tysięcy egzemplarzy. Najnowsza generacja Z cztery z oznaczeniem G dwadzieścia dziewięć jest wciąż w produkcji od dwa tysiące osiemnastego roku. Stylistycznie jest to ewolucja dwóch poprzednich generacji w gamie silnikowej wciąż cztery i sześć cylindrów w odmianach wyłącznie benzynowych. I to miły akcent na zakończenie historii o serii Z. Prawdziwa swoboda i radość z jazdy napędzana jest wciąż wyłącznie silnikami benzynowymi. To dobra wiadomość dla petrolheadów. W ten sposób dotarliśmy do końca opowieści o B M W Z. Powoli zbliżam się do końca opowieści o całych seriach, a to oznacza, że już niedługo seria o seriach przejdzie w fazę opowiadania o poszczególnych modelach B M W. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych.